Yy, mogę sobie wejść oknem, bo tutaj widzę, jakie pułapki są. Co to jest? Co... A! Jezu, jak się... <laughs> Boże, jak się wystraszyłem! Witam was serdecznie, jest to Didi, my sobie wracamy do mechaniki. Tutaj goście przyszli nas przywitać. Yy, no gdzie jesteście? A, za drzwiami, dawaj, chodź tutaj gościu. O, jeden tylko przyszedł, tylko jeden? Co tak mało? Przeważnie więcej was przychodzi. Zaraz wam pokażę, co tam mi tak pipcze. Będę musiał tego gnojka wypuścić, bo ja go uwięziłem. A z ciekawości go uwięziłem, no i zaczął mi pipkać. Ale te pipczenie już mnie <laughs> denerwuje też, że uwolnijmy go tutaj. Wszędzie są szyby powstawiane, dlatego nie może wylecieć, ale uwolnijmy go sobie, tam widzę, jego ziomek już leci. No chodź tu, gościu. No gdzie, gdzie ty teraz polecisz? Co ty teraz zrobisz? A, chcesz tu wyjść. Chcesz tu wyjść. A ja cię może ubiję. Ja cię w sumie jeszcze nie, nie ubiłem ani razu. Zobaczymy, co to ście... A twoją głowę też może zebrać? O, nice. Głowę też jego można zebrać. Co ja mogę z nią zrobić? Powiesić czy co? Nie wiem. Co ja mogę z tą głową zrobić? Nic. Nie wygląda na to, żebym coś mógł z nią zrobić. Dobra, nie, ale nie wiedziałem, że głowę można od niego dostać. No chodź tu. Ciągle, jak widzicie, nie zbudowałem systemu obronnego. Nie mam kiedy za to się zabrać, no bo ciągle coś innego wynajduję. A dzisiaj też oczywiście tego nie zrobimy, ponieważ był update. Był update i dodano, słuchajcie, pojazdy, pojazdy do tej, do tej gierki. To znaczy jeden pojazd, ale można go oczywiście zbudować. Tu wam może pokażę, co się zmieniło w naszej fabryce. Postanowiłem przebudować ją trochę, ponieważ brzydko w ten, w ten czas wyglądało te wejście tutaj na taśmę. Także zrobiłem to z dwóch stron teraz. Z dwóch stron. Docelowo roboty mają tutaj przylatywać, wrzucać tutaj towar. To wszystko będzie szło taśmą do y, maszyn produkcyjnych. Y, tu oczywiście rozbudowuję ciągle nasze, nasze panel sterowania. Y, słuchajcie, o tutaj brak zasilania. Będę musiał tam podejść i to załatwić. Tutaj, żeby mi było łatwiej rozpoznać, do których maszyn co jest podłącz-, podłączone. Tu mamy pierwsza maszyna żelazo wydobywa, druga miedź, trzecia lit i tak dalej, będzie i tak dalej. W sumie tych maszyn tak dużo nie będziemy mieli, bo tutaj mamy, po tej stronie mamy trzy, znowu słyszę, ktoś tam leci. Tu mamy trzy maszyny. To właśnie do, do nich te ek-, ekrany są podłączone. No i dalsze chyba trzy czy cztery z tamtej strony.
No i na, y, tutaj przeniosłem, tutaj przeniosłem wydobycie ropy. Mam po prostu bliżej bazy je. Yy, no i będzie mi tu teraz szumił, ja to próbuję odcinek nagrać, a on mi tu będzie szumił teraz. Chodź tu, gnojku. Co ja miałem? Aha, tak o, przetestujemy sobie dzisiaj ten pojazd i yy, coś jeszcze miałem zrobić. Nie wiem, nie wiem na, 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 na ile starczy czasu, jeszcze coś, coś się z pewnością pobawimy. Ym, mam nadzieję, że w najbliższym czasie nikt nie będzie przelatywał. Sobie tu cicho. Tutaj postanowiłem y, przenieść y, wydobycie piachu, bo miałem to w tamtym, w tamtym miejscu, tak daleko oddalone, a, a po co? Przecież to może być, no w końcu po coś postawiliśmy tę fabrykę tutaj i tutaj też będzie wydobywany na miejscu po prostu piach, także zrobimy to sobie w tym momencie, słuchajcie, no przecież będę miał bliżej, nie? No to jest logiczne, bliżej, lepiej, wygodniej. <laughs> Dobra, tutaj sobie postawimy tak. Dwie maszyny powinny stać, aha, bo to musi iść w tę stronę. To może zrobimy tak, tutaj jedną i tutaj drugą. O, jak pięknie. Tylko chyba krzywo troszkę. No. Nie pasuje, nie chce się, nie chce się skrzynka zaskoczyć, mi tu nie chce. Czemu ja tak nie mogę jej... A, muszę tak postawić. Myślałem, że automatycznie ona mi tak, wiecie, się postawi tutaj. No i tutaj będziemy sobie y, piach produk-, y, też szkło produkować z piachu oczywiście. Na miejscu, popatrzcie, ładnie mamy y, przedzielone szybkami tutaj. Na miejscu, będę musiał to poprawić, bo to krzywo i już mnie, już mnie to denerwuje. No ja jestem taki dokładny dosyć i już mnie to denerwuje, że to krzywo stoi. Ale to sobie później zrobimy. W każdym razie mamy wydobycie szkła, przeróbkę szkła na miejscu tutaj. O wiele lepiej to wygląda chyba, tak mi się wydaje. Tutaj zrobiłem, dokończyłem schodki na górę, możemy wejść na dach, tylko ja nie wiem ciągle co na tym dachu będę robił. Może tutaj jakiegoś, jakąś broń rozstawimy właśnie na te dziadowskie robociki. Hmm, tu jeden lata, ale jeszcze się nie przeobraził w tego niebezpiecznego. Tutaj mamy od razu zejście na statek. Bardzo mi się ta baza podobała. To jest super, to jest chyba najlepsza miejscowa w grze na bazę, powiem wam. Naprawdę, najlepsza. I czekam, strasznie ciekawy jestem, bo na pewno to w którymś update'cie będzie, yy, w którymś update'cie to na pewno będzie dodane, że tutaj będą pootwierane te drzwi. Strasznie ciekawe jest to, co w tym statku yy, będzie tutaj w środku. No ale dobra, wracajmy do mm, naszego głównego punktu odcinka, czyli do y, naszego pojazdu. Y, tutaj ja go postawiłem. Jest. Tutaj jest nasz pojazd, popatrzcie. Nie wygląda jakoś... No i czegoś, czegoś tu chciał. No, na coś tu przyszedł. Mam, mamy tego. Mamy tutaj... Yy, jak to się nazywa? Nieważne. Nieważne, to jest robot. Yy, dobra, i patrz, tu mamy nasz pojazd. Jego można wyposażyć w dwa silniki. No kurde, gościu. A tu ma napisane Odyseja.
Hmm. Ciekawe, dlaczego Odyseja akurat. Dobra, nie będziesz przeszkadzał? Mam nadzieję, że nie. Mamy dwa, możemy dwa silniki zainstalować do, tego, do tej maszyny. Nie wiem w ogóle, co to jest. To wygląda bardziej jak, jak jakaś łódź. Taka latająco. O, no i się wkurzył. No nie, nie dadzą odcinka nagrać. Nie dadzą, no. Ach. Ile ja już tych robotów natłukłem. To się w pale nie mieści. Coś tu jeszcze z niego wyleciało. O, jest. Tutaj, tutaj coś leży, widzę. Ahaha, jeszcze sztabka tu kiedyś musiałem utłuc robota. Dobra, skończę moją myśl może w końcu. Można dwa silniki zbudować. Można zbudować na paliwo silnik i można silnik elektryczny zbudować. Ja zbudowałem na paliwo, ponieważ łat-, łatwiejszy dostęp jest do paliwa tutaj. Łatwiej je wytworzyć. Uzupełnimy sobie ten pojazd, pojazd. No i teraz się zastanawiam, czy będzie go trzeba jeszcze yy, tutaj, no podejrzewam, że tak, trzeba będzie go jeszcze zaprogramować, żeby on jeździł. Pewnie, zobaczy. A? A nie trzeba! A, nie trzeba! A się nim skręca. Skręt ma bardzo słaby, powiem wam. Okej. Aha, bo może nie musi prosto lecieć, może bokiem lecieć, o. A tyłem też? Tyłem też. A jak wysoko? Nie da rady. Już miałem pomysł, żeby tam wlecieć, chociaż ostatni, na ostatnim odcinku sprawdzaliśmy, co jest na moście. Nic tam nie ma. <laughs> Nawet nie można tam postać w sumie. No jest to dosyć szybkie, powiem wam. Jeżeli chodzi o przemieszczanie się po tej mapie, a mapa jest niewielka. Yy, jak najbardziej przydatny pojazd. I dosyć przyjemnie się nim lata, chociaż skręt ma dosyć słaby. Aha, czekajcie, nie. Teraz ma, szybko mogę skręcić, bardzo szybko. Wystarczy, że obrócę kamerę w którą stronę i on automatycznie też się w tę stronę obraca. A ciekawe, jak, jakie, ile pali, ile pali na sto, no. <laughs> Ciekawe. Hmm, czy ja tutaj mogę gdzieś polecieć w sumie? Ja wszystkie, wszystkie, cały teren tutaj zbadałem w sumie. Może nie mam za bardzo gdzie latać. Wszystko już tutaj obczailiśmy, nie? Mm, na pewno. No czekajcie, zeskoczymy sobie z mostu, ale tylko nie wiem, czy ja dam radę tutaj. Przez skały spróbujemy. Ła, zawiesiłem się. Spróbujemy z mostu, co się stanie? Hop. O, lecisz, gościu? A nie spadł, on tak łagodnie opada. A to fajne, fajne akurat. Eee, jak dużo tego paliwa palisz? To mnie ciekawi. Dobra, w każdym razie, no ja za bardzo, za często nie będę nim tutaj latał, ponieważ, tak jak wspominałem, już wszystko tutaj obadaliśmy, cały teren. Eee, a na przykład rozstawiać maszyny, tak jak tutaj na przykład możemy ropę rozstawić na tej ciemnej plamce, maszynę do wydobywania ropy, nie ma sensu, żeby to rozstawiać tutaj tak daleko od bazy głównej, ponieważ te surowce, które mamy przy bazie, w zupełności nam wystarczą. Mi się wydaje, że ja tam, tam na skale coś widzę. Ja nie wiem, czy ja tam byłem.
Coś tam na skale jest, albo mi się zdaje. Czekajcie, sprawdzimy sobie. Tutaj widziałem coś z góry. A jest marsz. Ja tutaj nie byłem chyba. Wydaje mi się, że tu nie byłem. Zaraz zobaczymy. Albo byłem, albo nie byłem, ale wydaje mi się, że raczej nie byłem. Coś tutaj jest, no. Nie, ja tu nie byłem. O! Opa, a jak się wychodzi stąd? A jest, dobra. Tu będą bateryjki pewnie, no bo ja tu nie byłem, no to muszą być, no. No. Myślałem, że wszystko zba- zbadałem tu na, na tym. O, popatrzcie, mam jakąś pułapkę, muszę uważać. Mm, coś tu jeszcze jest? Niczego tu więcej nie ma. Chciałbym jeszcze się dostać tutaj na górę z ciekawości na skałę, ale podejrzewam, że skończyłaby się ta historia, tak jak tutaj z tym mostem, na który wchodziliśmy ostatnio i na budynek Odysei, gdzie po prostu jest tekstura, tekstura, tekstura dachu, a w środku niczego nie ma. Yy, mogę sobie wejść oknem, bo tutaj widzę, jakie pułapki są. Co to jest? Co? A! Jezu, jak się... <laughs> Boże, jak się wystraszyłem! Nie sądziłem, że w tej grze będę się mógł czegoś przestraszyć. Ale się przestraszyłem, aż podskoczyłem. Kurde, dobre to było, dobre to był taki laser yy, z Gwiezdnych Wojen. Ale się wystraszyłem, masakra. No. Dobra, zabierzemy to sobie oczywiście. Nie sądziłem, że w tej grze będę mógł się czegoś przestraszyć. Naprawdę, ja się, jak pewnie zauważyliście, ja się wszystkiego boję. Naprawdę, ja się wszystkiego boję. Jest taka dupa, taki, taka, taki... Yy, już, dobra, już starczy, wystarczy, już nie będę tutaj siebie, z siebie jakiejś takiej robił sieroty, no, co się wszystkiego boi. Dobra, wracamy, <laughs> wracamy sobie do naszej bazy. Tam, gdzie jest miło, przytulnie. I słuchajcie, może dzisiaj co, sobie dzisiaj zaplanujemy, no właśnie, muszę zaplanować w końcu ten yy, mur, obron, mur obronny, ja mówię, te pułapki i tak dalej. W ogóle trzeba będzie, yy, będzie fajnie za, za ten. A ciekawe, czy maszynę mogę na tym położyć jakąś. Nie, na pewnie nie. W sumie po co, bez sensu. Ale na pewno można coś tutaj podokładać. Spróbujmy coś dołożyć. O, na przykład taki laser, który przed chwilą wziąłem. Można, ej. Eee! Dobra broń to była, patrzcie. Bym zainstalował laser i bym jeździł z tym włączonym laserem. Fajne, fajne. Czyli można jakieś urządzenia tutaj mm, dołączyć. Spoko. A na przykład taką lampę wielką. Serio? Wszystko można tu dołączyć, ale fajne, podoba mi się. Już <laughs> nie, nie pojazdu miałem nie zabierać. Już mi się podoba to, ten pojazdzik. O, widzicie, silnik wyleciał. Yy, po prostu musimy silnik włożyć do tego pojazdu. Jest takie proste wszystko, to nie jest tak o hop siup. O! I włożony. Kurde, paliwo straci się. Dobra, nieważne, tego paliwa to tyle możemy wydobyć, że masakra. Muszę to zautomatyzować. Bardzo bym chciał to zautomatyzować, muszę się za to zabrać.
A dzisiaj może sobie tak o. Tutaj postawiłem ten budynek. Czemu może, możemy więcej postawić? Czy to jakoś będzie tutaj szło? Można więcej. E, ty, ty, jeszcze tą fabrykę można powiększyć, ale nie ma sensu w sumie. Fabryki już powiększać nie będziemy. Nie ma sensu, bo ona i tak już jest duża. Na te urządzenia, które w tym momencie są, to jak najbardziej wystarczy. E, moi kochani, kurde, noc nadchodzi. W ogóle coś zrobiłem, e, automatyczny zegar, popatrzcie. Tylko coś on nie działa, bo światło się świeci cały czas, tak? Światło ma się zapalać. O, teraz zgasiłem. Światło ma się zapa- zapalać o osiemnastej i ma się palić do szóstej rano. Zaraz będzie osiemnasta, zobaczymy, czy to światło się zapali. Ksią- y, słońce za- zajdzie, to powinno się światło zapalić. Y, ja to zautomatyzowałem, ale Boże, ile tego latania, biegania z tym było. Popatrzcie, ile tych wiązek tutaj, ile tych kabli musiałem poprowadzić. Y, muszę jeszcze trochę więcej tych świateł porozstawiać tutaj. No i na zewnątrz muszę porozstawiać takie lampy właśnie, o. Żeby oświetlały nam tutaj fajnie całą bazę. Dobra, słuchajcie, zobaczymy, jak, jak daleko ja pociągnę te budynki, te platformy. Co ja potrzebuję? Stal. Nie mam stali? No jak ja mogę nie mieć stali? Mam tyle stali, że ho, ho. Patrzcie, ile ja mam stali. A mógłbym handlować stalą tutaj. No. Yy, musimy zrobić jeszcze scripts. Zróbmy sobie więcej. No i spróbuję postawić jeszcze funda, funda, yy, te. Nie fundamenty, tylko platformy. O właśnie. Czy jeszcze tu pociągnę platformę? Nie. Nie pociągnę. To bym chciał, można by zrobić w sumie z tych dwóch platform wejście na... Wejście na... Tu, tu pułapki można by zrobić, nie? Mi się wydaje, że można by zrobić. A tą postawię tu? A tu nie postawię? Też? Nie, tu już nie postawię, za wysoko jest. Czekajcie, jak ja tu... Tutaj też jeszcze postawię, tak? Tu postawię. He, jak, jak to można by zaplanować? Fajnie jakoś. Tu już nie postawię. Tu? Też nie postawię. Hmm. W sumie mam mały plan. Tutaj patrzcie, tutaj by się wcho- tutaj wlatywałyby roboty. My byśmy wszystko obserwowali tutaj zza szyb. O. Tu wlatowały, wlatywałyby roboty. Szły tędy. To sobie zdemontujmy tą ściankę. O. Tu by wszędzie pułapki były rozstawione. Hmm. Można by tak zrobić faktycznie. Czy ja te schody doprowadzę tutaj? Dociągnę.
No. Nie. Nie za bardzo. Za, za wysoko to jest. Te roboty nie, nie będą mogły się tu dostać. Też, też niedobrze. Chociaż nie, w sumie jakbym... Hmm. Jak zrobimy tak. Eee, muszę pomyśleć nad tym. Muszę nad tym pomyśleć. Słuchajcie. Zobacz, zobaczcie w ogóle, jak teraz jest ciemno w tej grze. Yy, autor yy, ściemnił noc, <laughs> jeżeli tak można powiedzieć. Jest o wiele ciemniej niż było w nocy teraz. Yy, także nie wiem, czy w ogóle cokolwiek widzicie. Muszę to rozjaśnić bardziej bazę, bo jest jeszcze tutaj ciemnawo. Popatrzcie, przestawiłem te maszyny yy, produkujące szkło. I wstawiłem tutaj takie fajne lampki. Fajny klimacik tutaj, nie? Pokaż, popatrzcie. Bardzo mi się podoba taki klimacik. Yy, bardzo mi się podoba w ogóle to, że tutaj te maszyny stoją w środku bazy, tak? Fajnie jakby tutaj można było jeszcze jakoś postawić maszynę, na przykład wydobywającą o ropę, żeby wydobywała. Jakby tutaj było złoże ropy, ten postawił ro-, y, maszynę do ropy i wydobywałaby ropę. Słuchajcie, dobra, y, może się zajmiemy czymś ważnym, bo ja same pierdoły opowiadam, nic nie robię. Chciałbym zaprogramować tego robocika, żeby on w końcu, żeby on w końcu zaczął mi tutaj znosić yy, te materiały, żeby to, tą taśmę, żebyśmy uruchomili. I tego robota sobie postawimy, czekajcie, ja tu mam dla niego miejsce specjalne. Zbudujmy sobie dekorację. Weźmy paletę. Niech on sobie tu stoi na palecie. Podejrzewam, że autor jeszcze różne rzeczy ciekawe do, dołoży do, tutaj do, do gry. W sensie takie dekoracyjne, nie? I te roboty, patrzcie, tutaj bym ustawiał sobie robociki, może tutaj pod tą ścianą. Robociki. Hop, okej. Ja mogę go postawić? Mogę. O, po dwa roboty może by było. Dobrze. O. I słuchajcie, yy, one by były zaprogramowane, zaprogramowane tak, że ja bym je uruchamiał za pomocą guzika. Wcisnął, wciskałbym guzik i one w ten czas by się uruchamiały i tam wykonywały swoje zadania, w zależności od tego, co im tam zaprogramuję. Hmm, właśnie chciałbym, żeby tak zaprogramować, żeby one przynosiły mi tutaj swój, ten, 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 te surowce tam, żeby mi przynosiły, ale one tutaj coś mają jeszcze, popatrzcie. Tu zostało w ogóle dodane zostało właśnie w związku z tym pojazdem nowa funkcja, transport. Tak jak mówiłem, tutaj dwa silniczki można mu zrobić, w zależności od tego, jakiego chcemy używać. No i tutaj roboty. Nie wiem, do czego to jest. Location marker. To jest location that body can move to. Aha, to jest chyba potrzebne, żeby on w ogóle mógł się ruszać. I tu jest jeszcze jakaś maszyna. Small screen potrzebuję zrobić. Czy mogę sobie zrobić? Mogę, dobra. Weźmy sobie, zróbmy tą maszynę. Ja muszę zobaczyć, co to jest.
Co to jest, jak to działa? I gdzie jest ten, ten taki patyczek śmieszny do tych robocików? E, tutaj jest to. Tutaj to jest. Ja to... Patrzcie, muszę to postawić, żeby on w ogóle działał, żeby on chodził, ten robot. Ale nie wiem, o co chodzi z tym. Czy ja to w jakiejś odpowiedniej odległości muszę postawić? No nie, trzeba będzie się pobawić, będę musiał zaprogramować tego robota. Kupę roboty z tym będzie. A to jest do czego? Czekajcie, sobie jeszcze zobaczę. Robot. Y, body boots. Items from this object. Aha, to się stawia przy maszynie, to musimy postawić. Popatrzcie. Znowu jakiś głupek tutaj przyleciał. Ale on jest chyba akurat pokojowo nastawiony. Dobra, gościu. Ja z sobą nie chcę zadzierać. Leć sobie w swoją stronę. Mm, zobaczcie, to musimy postawić przy maszynie. To postawimy przy maszynie. Yy, I po prostu stąd, stąd on odbiera z tej maszyny. On nie może, robot sobie nie może odbierać rzeczy z, ze schowków. Tak przynajmniej rozumiem to. On musi, potrzebuje do tego to, tej maszyny. On podlatuje do tej maszyny i z tej maszyny surowce odbiera. Ok, czyli wszystkie te skrzynki trzeba będzie zastąpić tymi maszynami. No nic, no kupę roboty mnie czeka, powiem wam, zaprogramowanie tych robotów to będzie makabra. Yy, także koniecznie musicie zostawić like i komentarze. Yy, ja już ten odcineczek kończę. Yy, mam nadzieję, że wam się podobał. Yy, I widzimy się w kolejnym. Także trzymajcie się. Piona!